Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja nazywam się Marcin Podlacki. Z tego miejsca chciałem zaprosić na webinar, który odbędzie się już 23 kwietnia o godzinie 20. Podczas tego webinaru postaram się opowiedzieć Wam, co może się wydarzyć już niebawem w ramach mocno zaognionego w ostatnim czasie konfliktu na Bliskim Wschodzie. Porozmawiamy sobie o sytuacji na złocie, ropie, zobaczymy też na kurs Bitcoina, który jako pierwszy zareagował z racji tego, że ważne wydarzenia wydarzyły się w sobotę, kiedy giełdy były zamknięte. Spojrzymy na rynki, spojrzymy na najważniejsze indeksy w Stanach Zjednoczonych, spojrzymy na niemiecki DAX, no i spróbujemy odpowiedzieć sobie na pytanie, czy korekta, której jesteśmy świadkami w ostatnim czasie i te spadki na rynkach, które doprowadziły do znaczącego obniżenia się indeksu strachu i chciwości do poziomu 30 kilku punktów, co wskazuje na to, że inwestorzy z ekstremalnej chciwości zaczęli się bać inwestować w krótkim terminie na rynku. Czy to tylko przejściowy moment, czy też jest realna szansa na to, że spadki nam się na rynku napędzą i przejdziemy do globalnej bessy. Jeszcze raz przypominam i zapraszam. 23 dzień kwietnia, godzina 20:00. Partnerem webinaru będzie Konotoksja. Zapraszam już teraz, nie może Ciebie zabraknąć. Pozdrawiam.